Siemano kosmiczne świry, witam was bardzo serdecznie. Z tej strony Filipek, a ze mną jest Gruby.
Witam, witam.
Jest to nasza seria Gruby w kosmosie. E, no i co? No i, no i lecimy dalej. No, w poprzednim odcinku zaczęliśmy sobie z grubej rury. Zbudowaliśmy jakoś tam podstawowe rzeczy. Takie podstawowe, że podstawowe, że samouczka praktycznie. No a w dzisiejszym odcinku plan jest bardzo prosty. Stworzyć piec do wytapiania i zdobyć pierwsze aluminium, które wykopie Gruby, bo właśnie po to jest w jaskini. I chyba już nawet masz je, czy nie jeszcze?
E, aktualnie podprowadziłem sobie tlen, żebym mógł oddychać swobodniej.
Aha, dobra. Tak, więc y, to jest nasz pomysł. I drugim planem, jakim posiad... O kurde, Amon. Bardzo mi się to podoba. Podoba się to dla mnie. Drugim planem, który mamy dziś jeszcze w planach, taki ja mam przynajmniej mały, taki mikroskopijny, aby spróbować odblokować ciągnik, by w kolejnym odcinku już można było tym ciągnikiem pełnoprawnie jeździć na wyprawy i no i najzwyczajniej w świecie po prostu brać próbki, by mieć tych bajtów po prostu więcej.
Okej. E, mam, y, mam takie coś jak y, pomoc badawcza Exodynam Dynamics.
Masz tą, ten trójkąt taki.
Tak, tak, dokładnie, dokładnie.
Na co? Na prąd?
Oczywiście.
Patrzcie, mamy tutaj ogromną kopalnię pod sobą. Co jest? No jest to plus jakiś.
Znaczy minusem w sumie.
No tak, bo będzie ciężko się rozbudować później.
No to będzie.
Później, bardzo później. Ale póki co jest to dobre rozwiązanie, gdyż posiadamy możliwość
O, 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 o. Nie.
szybkiej eksploracji
Wracaj, wracaj, wracaj.
ziemi na dole. Więc jest to, jest to bardzo dla nas yy, pożądane.
Wracaj, Maniek.
Nie no, jest to po prostu spoko, że mamy możliwość yy,
Nie.
wchodzenia do jaskini praktycznie w kilka sekund. Yy, gdy tylko będziemy chcieli, to po prostu możemy do niej iść. Yy, dobra, słuchaj, piec hutniczy działa. Piec hutniczy jest.
A ja chcę coś powiedzieć dla widza.
Teraz średni magazyn razy dwa.
Ja chcę coś powiedzieć.
No mów.
E, mamy takie coś jak licznik śmierci i na razie jest jeden jeden.
A wywaliłeś się?
Tak.
<laughs> No dobra. No to mamy jeden jeden w takim razie. Czy ja mam złożonego przy sobie? Nie mam. Kurczę, szkoda. Ale dobra.
Policja.
Przeżyjemy z tym faktem.
Uuu.
No to jeden jeden w takim razie. Tak, złożonego tu odłożę.
Uuu.
W ogóle mam próbkę badawczą, która jest dużo warta. Myślę, że z jakiś tysiąc, tysiąc, no może sieknąć.
Mm.
Dobra, nie mamy złożonego, muszę po niego skoczyć.
Oj, oj!
Ale zanim to...
Siema.
Szybko poszło. Mm, tak. Ile mamy na sekundę? sto. Dobra, ja idę po ten złożony. Eee, tylko chciałbym tutaj tymi patykami przejść sobie. O dobra, bo mamy to zadanie, żeby zdobyć dziesięć tych próbek strasznych. Więc to spróbujemy. Eee, ogólnie dla klimaciku uznałem, że muzyka, którą podłożę, będzie to Interstellar, będzie to coś cudownego, będzie idealnie wpasowywać się w to, jaki jest tutaj vibe. Mam nadzieję, że wam się spodoba. A tymczasem ja tu wracam. To jest miejsce mojej śmierci, ale wracam tu, gdyż potrzebuję złożonego. Tu widzę, że to jest w ogóle bardzo duży teren, który by się nadał. Tam są góry. Czemu nie daję patyków? Debilu. Znowu zginę. Ale jestem idiotą. Zacząłem dawać patyki. Znaczy jeden dałem, po czym już przestałem dawać. To jestem właśnie ja.
Złożony, złożony miałem oto państwo y, tutaj.
Dobra, super.
A y, jeśli widzowie chcą, to mogę ja jakby możemy wprowadzić moją perspektywę. Że ten.
Tak, jest taka opcja i byłyby przebitki na przykład lub coś takiego.
Jakbym się wywalał.
Eee, także no, jest taka opcja. Możemy coś takiego wprowadzić. Napiszcie, jakby to było.
Czy byście chcieli.
No bo w sumie można, to racja.
Aha, bo to nie z tego. Myślałem, że z drzwi.
Mam nadzieję, że tego złożonego jest tutaj więcej niż to, to coś, co tutaj wykopuję. W sensie, że w okolicy więcej mam złożony.
Masz złożony? Nie.
I to właśnie z nim, bo mi też brakowało. Ogólnie mamy góry, więc mamy miedź. Automatycznie.
Nie!
Jest to...
Proszę!
Oj, mamy grafit obok. Też bardzo dobrze, bo grafit jest potrzebny później, ale jest potrzebny. Warto zaznaczyć, że jednak jest potrzebny. E, tu mamy w ogóle te punkciki, one mi tu trochę się wkopały, że tak powiem. A mamy takiego kwiatuszka. E, dobra, e, komorę badawczą drugą zrobimy. Czy ty czwarty raz zginąłeś?
Trzeci.
Czwarty. Czwarty raz.
A nie trzeci?
Czwarty. Ja nie mam kabelków. A ja to będę później liczył, może trzeci. A nie wiem.
A właśnie, masz złożony, to nie brakło tlenu.
Eee, mam, dałem, dałem tu.
O, C dwa wezmę.
Tak, dokładnie. I ja tu od razu zacznę robić już podłoże z tyłu, bo będzie trzeba tu zrobić drugą komorę badawczą, gdyż jedna to mało. I zaraz wejdziemy w zadania, bo zrobiłem ten piec hutniczy, a nie odebrałem chyba nagród, jeśli mnie pamięć nie myli. Do jednego jest chyba potrzebna miedź do ulepszenia, a do drugiego jest chyba złożony. Nie, ceramiczny i złożony. Tak, przypomniałem sobie. No to i tego, i tego aktualnie nie mamy. Nie złożony, tylko platforma B. Nie złożony, tylko yy, aluminium. Dobra. Czy ja mam coś do przetopienia? Nie, nie posiadam nic takowego. Powiedz mi, czy ty masz... Bo ty się wywaliłeś w tej jednej jaskini już tyle razy. Czy masz dla mnie tam ten aluminium? To się bardzo nam przyda. Dobra, jeszcze sprawdzimy sobie zadania.
Mam aluminium.
Aha, musimy zrafinować aluminium, dobra. No to tego na razie nie zrobimy, ale możemy zaraz zrobić te bajty. To się zaraz samo zrobi tak naprawdę. Wsadźmy to. Dobra. Jest dobrze, jest dobrze. Żeby nie marnować czasu, to pójdę pozbierać jakieś kolejne rzeczy. Na przykład mógłbym już skończyć te próbki. Dosyć długo mamy to zadanie, nie podoba mi się to, że mamy je tak długo. O właśnie, dobrze jest, skończyliśmy to. Już dawno powinniśmy to skończyć, no ale... O, widzę, że jest tu żywica, coś co mi jest bardzo, bardzo, bardzo potrzebne. Że mi się to połączy? Tak, super. Podoba mi się to, że jest tu żywica. Są dosyć blisko, więc też z góry spoko. Właśnie, bo y, można te ślimaki, które tutaj sobie skanujemy, zabrać, prawda, do bazy i przeskanować mm, komorą badawczą. Natomiast niby jest z tego więcej punktów, ale to jest takie... Na początku gry jest to, jest to ok opcja, bo no, no jest to ok opcja, bo macie z tego trochę jednak tych punktów, trochę tego jest. Na pewno więcej niż jak to tak ose zeskanujecie. Ale na późniejszym okresie, albo gdy już pogracie w tą grę trochę i uznacie, że kurde, to nie ma sensu, bo później są i tak lepsze rzeczy, żeby te bajty zdobyć. A to i tak jest naprawdę łatwy sposób, żeby to ten ogarnąć sobie. Więc no.
Tak to wygląda. Dobra. Wracamy.
Mm. Tu mam dużo żywicy.
Wracamy, wracamy po krótkiej przerwie. Króciutkiej. Ale jednak. Dobra, wsadzamy to tu, to tu. Teraz tak, mam tej żywicy trochę. Nazbierało się tego. Czemu tego nie mogę odpakować? No dobra, jednak mogę.
Ile potrzebujesz żywicy dużo?
E, nie mam już.
A po amelynum skocz, znaczy, no, tak, amelynum.
Zginąłeś kolejny raz?
Nie.
O.
Czemu?
To gdzie byłeś?
Yy, po żywicę. Znaczy i po żywicę, i nie po żywicę.
Dobra. Oj, nie tu, tu.
Nie, to...
Dobra, ja już robię kolejną komorę badawczą, żeby to szło. O Jezus. Żeby to szło. Trzeba tylko to włączyć tam. Super. I aktualnie mamy trzysta bitów, bajtów na sekundę, na minutę. Jest to dużo, bardzo dużo. Bardzo mi się podoba ta liczba. Dobra, no to słuchajcie, jeżeli będziemy mieli takowy... Jakieś zadanie zrobiliśmy? Tak. Jeżeli będziemy mieli takowy traktorek, to będziemy sobie już jeździli po rzeczy różne.
E, śmierdziuch!
Eee...
Jakaś kula gazu mnie goni.
<laughs> Natomiast na razie... U, cztery i pół koła już tych bajtów, nieźle. Natomiast na razie no nie będziemy mogli jak z tym jeździć po to, więc raczej będziemy mieli tego dosyć mało.
E, kula gazu mnie goni. O panie, co tu się dzieje?
Mamy tego w sumie mało. I strasznie mi się podoba, że te planety tak blisko przelatują koło nas. Ładnie to wygląda, tak w sumie. Szczerze mówiąc. Wygląda to nice. Eee, aha, żywicy mam trochę za dużo jej przy sobie jednak.
Ej. Ja mam coś fajnego. Ja ci to przyniosę. Dobra?
Nie, bo ty chcesz mi tego śmierdziela przynieść i zasadzić.
Nie, nie. To nie jest śmierdziel.
Średni magazyn. Właśnie, słuchaj, przyniesiesz mi już w końcu to? To aluminium?
Aluminium?
No, jest mi bardzo, bardzo potrzebne.
Nie widzę, nie widzę. Nigdzie szukam, ale nie widzę.
Otóż chciałbym odblokować duży, aktywny magazyn. I to zrobię. Mm, co to nam da? To nam dużo da. Tylko do tego jest... Aha, nie mamy w ogóle organicznego. O Jezus. Tylko do tego będzie potrzebne... Auć. Będzie potrzebne do tego cynk. A żeby cynk zrobić, to trzeba mieć też z podziemi. Więc musisz znaleźć cynk i aluminium. Takie dwie rzeczy podstawowe.
z których będziemy korzystać przez następne prawdopodobnie kilka dobrych odcinków. Myślę, że z pięć. Albo i nawet więcej. Ale na pewno ważne jest to, że my chcemy bardzo szybko przejść na kolejną planetę. Dlaczego? Gdyż im szybciej się to zrobi, tym lepiej. Po prostu. Im szybciej, tym lepiej. Im szybciej się tam dostaniemy, tym szybciej będziemy mieli tytan, tym szybciej będziemy mieli inne materiały różne i tak dalej, i tak dalej. I to tylko na plus będzie, więc yy, chcemy po prostu tam się szybko dostać. Nie bardzo szybko, bo nie o to chodzi, ale szybciej niż powinniśmy. Może tak. Nie, dobra, źle to powiedziałem. Nie szybciej niż powinniśmy. Chcemy zespeedrunować początek, który doprowadzi nas do tego, byśmy już byli w momencie, w którym powinniśmy lecieć. O, w ten sposób. W ten sposób chciałem to powiedzieć.
Mm.
Eee, potrzebuję platformy.
Byście zgubiły moją rzecz. Tu jest. <gasps> Co to jest?
A może być ta platforma? Nie ma problemu.
Ej. Bo dobra. Bo masz materiał wybuchowy.
A znalazłeś czarną skrzynkę?
Dwie.
Tak. O mój Boże. No tam są e, mikrochipy.
To koło siebie.
One są bardzo późno potrzebne, ale są bardzo potrzebne.
Dwie koło siebie.
Mikrochipy. To dobrze.
Dobra.
To dobrze, że je masz tam gdzieś. To zapamiętaj, gdzie one są.
Tak, bo to pamiętam, to jest łatwe do zapamiętania. Nie jest aż tak trudne.
Średni magazyn. Dobra.
Fuck! Nie, nie.
Jeszcze jeden sobie zrobimy.
Szybko, szybko, gruby. Biegnij, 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 gruby.
Tak.
Dobra.
Tak właśnie to wygląda. Mm, ogólnie tak szczerze powinniśmy mieć już mody, żeby robić co w górach.
Uff!
No ale nie mamy, bo nie mamy aluminium, bo ktoś zginął cztery razy.
Nie, no dobra. Jestem gruby.
Ale no trudno, mamy przynajmniej ogarnięte troszeczkę w bazie. Więc też są jakieś plusy, mamy bardziej bazę ogarniętą niż zasoby, które potrzebujemy do tego, by... Niż zasoby, które są potrzebne do tego, by iść dalej. Czy mi się to podoba? Nie zupełnie. Wolałbym być dalej, ale być w tyle z bazą. Eee, ile mamy bajtów? cztery tysiące. Dużo. Taka liczba mi się podoba. Eee, mogę iść poszukać jakichś jeszcze tych w sumie. Jakiegoś złożonego też.
Ja wracam do bazy.
Dobra, pójdziemy w tą stronę. Jeszcze nie szliśmy tu. Bo widzę tu złożony. Czyli potrzebną nam rzecz. O, i widzę jeszcze jedną rzecz potrzebną nam. Znaczy niepotrzebną, ale warto sobie zlukać.
Nie, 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 nie.
Okej, kolejny punkt do badania i to dziwne coś. Serio, widzowie, jeżeli wiecie, co to jest, ciekawy obiekt, napiszcie. Bo ja nie mam pojęcia, co to jest. A bardzo mi chciałbym wiedzieć, bo to jest jedyna rzecz, której tak naprawdę nie wiem. Tak szczerze. To jest jedyna rzecz, której nie mam pojęcia, jak to działa i jaki to ma cel i w ogóle po co to jest. I co z tym mogę zrobić? Czy w ogóle mogę coś z tym zrobić? Czy, czy to jest tak, żeby było? Czy to jest, żeby, że, że po coś, czy, czy co?
Gdzie ty jesteś?
Yy, zbieram złożony. Jeżeli masz aluminium, to wrzuć do pieca, no, żeby się od razu przepalało. Zrobimy...
Aluminium nie mam. Oj.
A jak masz cynk, też spoko.
Ale zamiast aluminium mam coś innego. To nie mam totalnie...
Znaczy, am, ale aluminium, pamiętaj, że to nie jest aluminium, tylko lateryt.
Nie wiem, co to jest. Eee...
Dobra, wracam.
Jakbyś podszedł szybciej do bazy, to bym w sumie...
No idę, idę, idę. Para, pa, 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 pa.
Był...
Mam już szesnaście minut odcinka. Co to jest?
Nie mam pojęcia.
Puść to, puść to.
Kula.
Lampa szachowcza.
Co to jest?
O chuj tu chodzi.
Łap to.
Czekaj. L R D hipnoza. Czekaj. Postawmy to. Ja chcę przeczytać.
Ja bym to jeszcze raz zbadał.
Wiesz co?
Dajemy jeszcze raz?
Nie wiem, czy to dobry pomysł. Może nie w bazie. Weź to gdzieś...
Chodź gdzieś dalej.
Gdzieś indziej dodaj. No czekaj, bo mam trochę rzeczy do odłożenia się. Przede wszystkim mam...
Wiesz, jakby to była jakaś bomba atomowa?
No to tak wygląda. E, dobra. Mam trochę złożonego.
I by pół świata wydupiło? O, tu jest jakiś fajny kraterek.
Znaczy się fajnie, gdyby nie, bo F P S-y, ale... No, coś przydatnego jakby to było, to byłoby też spoko. Znowu się skończyła energia.
Dobra, chodź tu.
Czekaj, bo energia się kończy zaś. Nie wiem, jeżeli nie znajdziemy zaraz jakiegoś czegoś, co będzie nam energię tworzyć, to się wkurzę. Dobra, odpalaj to.
Już?
No, odpal to.
Dobra.
Nie!
Mhm.
O to kurwa. Mieliśmy kulkę mocy.
No już nie mamy.
Ty, to się rusza.
<laughs> A co to jest?
To się rusza, chłopie.
Grafit. Gdzie to jest?
Ej, widzisz to?
Gdzie?
To się rusza.
Co się rusza?
No ta kula.
No.
Zejdź po nią.
Poczekaj chwilę.
Zejdź po to. Nie wiem, co to jest, ale w następnym odcinku... Właśnie. Nie wiem, co to jest, ale wiem, że w następnym odcinku pójdziemy sobie do jaskiń, bo dwa odcinki są tutaj. Czy pewnie jesteście znudzeni tym, więc pójdziemy sobie do jaskiń, znajdziemy aluminium. Nie udało się nic dzisiaj zrobić, czyli ani aluminium...
Złapiesz? Złapiesz?
Nie mam mnie tam. Czekaj, idę, idę, idę.
Ej.
Czyli nie mamy ani aluminium, ani traktorka, ani nic.
Jak puszczę, to złapiesz?
Mieliśmy mieć, nie mamy. No, gdzie ty jesteś?
Ej, tlen.
Czekaj.
W tej dziurze.
No czekaj, idę. No, no daj do góry.
Ej, o kurwa. Oj, przepraszam. Masz?
Czekaj, puść. Dobra.
Dobra.
Teraz wyjdź. <laughs> Dobra, badam to.
Nie, zginę.
Czekaj, co to jest? Odzyskane z, w... z wraku Estriton. To ciekawe, brak śladów jakichkolwiek uszkodzeń. Nie jest przyjazne.
Pięć.
Co jest? Nie jest przyjazne.
Pięć.
Nastawiony. Nie udzielać mu poufnych informacji. Co? Dobra, używam. Jezus, jak daleko. Co to jest? Co to robi?
Nie wiem.
Dobra, czekaj, bo ja nie, nie, nie wiem, nie wiem o, o co tu chodzi. Nie, nie jestem w temacie, ja nie w temacie. No daj mi ten tlen. Stój w miejscu. Ostrzeżenie.
Cześć.
Wzorce się nie zmieniają. Ignorować. Pracownika. Zamazane. Aha. Dobra, używam. Dobra, koniec, nie mamy kuli.
Co?
Chłopie, użyło się w jakiś... No i uciekło. Dobra, walić to.
Gdzie spadło?
Tam.
Tam?
<laughs> No, dobra. Nie wchodź tam.
A tam jest ten. Tam jest...
To, ale tam pójdziemy jutro. Znaczy, w sensie, że w kolejnym odcinku w sumie. Czyli nie wiem kiedy. Dobra, e, no słuchajcie, no to by było na tyle w tym odcineczku. dwadzieścia minut minęło, jeszcze zobaczymy, czy jakieś mamy... Nie mamy żadnych. No to słuchajcie, dziękuję bardzo za obejrzenie tego jakże wspaniałego... O, ale teraz miniaturkę strzelę, człowieku. Teraz jest miniatura robiona.
Ej, pomóż mi. No dobra, nieważne. Ej, gdzie ja wpadłem?
Dobra, miniaturka zrobiona.
Gdzie ja wpadłem?
Więc y, dziękuję wam bardzo serdecznie za obejrzenie tego odcinka.
W tą kulę.
Mam nadzieję, że się spodobał. Y, widzimy się w kolejnych.
Mhm.
Siemano.